Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu i serdecznie Was zapraszam do oglądania. Jak już widzicie, ja nie jestem u siebie, tak jak był ostatni vlog skończony, tak teraz zaczynam znowu u rodziców go, dlatego że niedługo już będę jechać, a gdzie? To w sumie nie pokażę Wam w sumie tak docelowo, a bardziej po co jadę. Tak jak mówiłam wcześniej, wyszła sytuacja tak dosyć um, spontanicznie i mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Odezwę się do Was później, ale już jestem taka, że nie mogę się doczekać i że nie mogę się doczekać też Lilly reakcji, ale Lilly zostanie mi dostarczona nieco później, także, także czekamy. Słuchajcie, to jest hit. Przed chwilą zaczęłam do Was gadać, gadałam z trzy minuty i patrzę, czy się dobrze nagrało, a ja nagrywałam z szafy i gadałam, <laughs> bo była inna kamerka włączona, ja to zawsze coś odwalę. Słuchajcie, jestem już w domku, siedzę, troszkę sprzątnęłam, jeszcze troszkę sprzątnę, bo Lilly jest u rodziców do czternastej, więc mam czas. Ja już jestem z moją niespodzianką w domu, będę czekać na Lilunię. A już mówiłam, co to jest. Otóż, yy, tak jak Wam wspominałam w poprzednim vlogu, ciężko było bardzo mi pożegnać się ze szczurami, wręcz czułam pustkę, kiedy już ich nie było w tym domu. Lilly bardzo szukała ich w klatce, która stała pusta. Yy, tam, wiecie, domki przewracała i w ogóle miski szukała ich, mówiła, że nie ma szczurków. Yy, no jednak yy, ciężko się pogodzić z tym, że trzeba oddać z takiej przyczyny, której nawet nie przypuszczaliśmy, że może się zdarzyć. Yy, bo szczury ani nie gryzły, ani nie były wręcz przekochane. No i no było ciężko. Lilly ciągle gadała, że chce zwierzątko. Powiem Wam, że ja też stwierdziłam, że już jest pusto w tym domu. Tym bardziej, że u nas w domu jest tak naprawdę, naprawdę pusto, bo jestem tylko ja z dzieckiem. Nie chciałam się tu decydować raczej na żadnego kota i psa, dlatego że to jest jeszcze większy obowiązek. Ja jak pójdę do pracy, to obawiam się po prostu, że no na przykład pies jakby nie wytrzymał tyle czasu bez wyjścia na dwór, a jednak zwierzątko, które jest w klatce chowane, to też zupełnie inna bajka. No i tutaj chciałabym zaraz Wam przedstawić mojego Maksia, którego zaadoptowałam. Było ogłoszenie w internecie i ktoś chciał oddać razem z rzeczami. Ja ogólnie dostałam ostatnio klatkę dla królika i słuchajcie, właśnie dostałam go razem z klatką i tak dalej, ale jednak ta klatka była troszkę mała, ja mam większą, więc zmieniłam, ale jeszcze dużo rzeczy mi nie poprzychodziło, bo zamówiłam dla królika z weekend, więc pewnie przyjdzie we wtorek, jakoś środę, więc jak urządzę tą klateczkę, to Wam pokażę. Um, no cieszę się, że mogłam jednak wziąć jakieś zwierzątko do siebie, tym bardziej, że naprawdę Lilly chciała zwierzątko, ciągle gadała o tym, że nie ma, szukała szczurków w tej klatce, no ja mówię Wam, to było... aż serce się krajało. No i jak Lilly zobaczyła na wideo rozmowie, że jestem już z króliczkiem, to była wniebowzięta. Także no jestem naprawdę zaskoczona. Króliczek ma dziesięć miesięcy.
Jest to Maksiu, tak jak powiedziałam. Był chowany z dziećmi, także jest oswojony mniej więcej. Teraz zapoznaję się tutaj z naszymi czterema kątami, z naszym zapachem i ogólnie no jest przesłodki, naprawdę, zaraz Wam go pokażę. No i mam nadzieję, że nie będziecie mnie oceniać z góry przez to, że tutaj może ktoś pomyśleć, że nie wiem, szczury mi się znudziły, że oddałam, bo chciałam nowe zwierzę, nic z tych rzeczy. Wierzcie mi, gdybym mogła, to bym nie oddawała tych szczurków, ale jednak no, sytuacja wymagała tego, e, więc postanowiłam przygarnąć tutaj mm, króliczka, który e, mam nadzieję, że się zadomowi u nas i że Lilly nie będzie miała uczulenia, bo ja na króliki na pewno nie mam. E, no i mam nadzieję, że u niej też nic nie wystąpi takiego, no bo po prostu chyba już mi serce do końca wtedy pęknie. No, także Wam zaraz go tutaj przedstawię. No i oczywiście postaram się nagrać Lilly reakcję. Także przywitajcie tutaj Maksia. Maksiu u Lilly w pokoju zapoznaje się już jej z zapaszkiem. Maksiu jest przepięknym króliczkiem e, i ma piękne niebieskie oczy, co jest bardzo takie, no, rzadko spotykane u królików. To znaczy jest dużo, ale ja tak powiem Wam, że jak miałam króliki, to były takie zwyczajne. E, bardzo mu się podoba ten domek <laughs> dla lalek. Mam nadzieję, że Lilly mu wybaczy mm, tutaj te ciekawskie ruchy. I mam nadzieję, że tutaj nic nie zniszczy. Na razie się nie zapowiada, żeby się zabierał za jakieś kable, także spoko. Maksiu! Aaa, so cute! No powiedzcie, czy to nie jest piękny widok. No zobaczcie ten pysiu, pysiu. On jeszcze jest troszkę przerażony, więc staram się go tak nie płoszyć, żeby później problemu nie było. Na pewno jest zdezorientowany, gdzie on się znajduje. Także o, tak wygląda nasz Maksiu.
Ale ładny, co?
Królik?
Tak.
Wiesz, wiesz jak się nazywa?
Hmm?
Jak? Max.
Ładnie.
Ładny?
A wychodzi latał?
No.
Łóżko no.
No chodź, zamkniemy, bo on będzie chyba jadł sobie, nie?
Fajny króliczek? Cześć, Max. Ty to trochę jak panienka taka ładna. Ty taki przystojny chłopak, co? No to odpoczywaj.
Ładnie.
Ładnie je?
Tak. Soba. Nie, banana. To.
Maksiu je?
Soba. Nie ty.
Kochani, witam się z wami w pijamersie. E, dzisiaj, słuchajcie, robię rosołek na obiad, dlatego że muszę się upodobać do Lilly zachcianek, ponieważ ona po tej chorobie ciągle dochodzi do siebie i trochę przemyśla. Ja szczerze mówiąc nie mam ochoty na rosół i bardzo dawno już nie robiłam, a, ale skoro ona będzie jadła i będzie szczęśliwa, no to muszę się na to niestety zgodzić. E, ogólnie chciałabym Wam powiedzieć, że się już umówiłam do kastracji królika do weterynarza. E, no. I będę z nim szła. Kastruję się króliki z tego względu, żeby były bardziej zdrowe, dłużej żyły, a jak również, żeby po prostu były bardziej spokojne. Ogólnie nie narzekam na spokój tego królika, ale myślę, że zrobi mu tu lepiej. Ja wcześniej jak miałam królika, to była kobietą i kobiety muszą być wykastrowane w ogóle. Ja o tym nie wiedziałam. I ona była strasznie dzika, naprawdę była strasznie dzika. Wszystkiego się bała, w ogóle chodziła, pufała na wszystkich, także dramat. Więc wolę tego uniknąć i zrobić to zawczasu. No tak jak mówiłam, robię rosołek. Dzisiaj miałam tak trochę na głowie, jest u nas w ogóle minus czternaście, dlatego że się dzisiaj nigdzie nie wybieram. I dopiero za dwa dni gdzieś pójdę na zakupy, jak się troszkę ociepli, o ile się ociepli. No i tak to wy- wygląda dzisiaj. Dużo osób może powiedzieć, że mam mega odrost. Słuchajcie, zapuszczam mój odrost, ponieważ chcę zrobić sobie fajne włosy, ale to wymaga moich tutaj naturalnych. Dlatego też e, dopiero chyba w marcu pójdę na włosy. Tak myślę. Także życzcie mi powodzenia, nienawidzę odrostów, dla mnie to jest po prostu dramat, no ale trzeba pocie- pocierpieć, także no, będę Was zaszczycać moimi brzydkimi włosami niestety.
Okej, a więc teraz przemawiam do tych wszystkich obiboków, które chcą ćwiczyć, ale nie mogą się zawziąć i mieć silnej woli na ćwiczenia. Słuchajcie, teraz miałam tydzień przerwy, bo w zeszłym tygodniu spróbowałam ćwiczyć, ale jednak nie byłam jeszcze gotowa na to, dlatego że opadłam z sił przez te wszystkie zdarzenia, które ostatnio miały miejsce. I dziś jest ten dzień, że wykorzystuję wolną chwilę, kiedy moje dziecko śpi i zaczynam znowu treningi yy, z Kołakowską. Um, będzie ciężko, ale muszę dać radę, robię to dla siebie, nie dla nikogo innego, więc yy, to jest taka mini motywacja, że jeżeli zrobicie coś w kierunku takim, żeby polepszyć swój byt, zdrowie, wygląd, cokolwiek, to naprawdę to jest wielki plus. Pamiętajcie, że robicie to tylko i wyłącznie dla siebie. Um, co wam tu powiedzieć? No trzymam kciuki za was. E, wiem, że czasami jest się ciężko przemóc. Ja też e, miałam tutaj już takie zachwiania, że, e, że na przykład w święta przytyłam tam do chyba kilogram czy dwa e, i teraz nie ćwiczyłam, więc na pewno też przybrałam coś na wadze może, tak mi się wydaje. Także motywuję się od początku, no nie poddajemy się, także trzymajcie kciuki za mnie znowu. Ja za was też trzymam, dajcie znać, jak wasze przygody sportowe, ćwiczeniowe, czy jakiekolwiek się mają. No i idę ćwiczyć, bo nie wiem, kiedy moje maleństwo wstanie. Kochani, ze mną już pierwszy trening. Yy, mówię trochę ciszej, bo Lilly się przebudziła i nie zdążyłam się jeszcze nawet wykąpać. Chciałabym wam tutaj powiedzieć, że po prostu pierwsze treningi zawsze są masakryczne. Ja pie- po pierwszym treningu, zawsze po jakiejś przerwie, to aż mnie mdli, jest mi niedobrze z wysiłku, głowa mnie boli, kręci mi się w głowie, naprawdę tak mam. A później po tygodniu wszystko znika. E, także trzeba się naprawdę przemóc, ale oczywiście wszystko y, trzeba kontrolować, bo też nie można się zamęczyć. Ja jak czuję, że jest po prostu mi już tak ciężko, że brakuje mi tchu, to albo troszkę uspokajam tempo, albo po prostu przybieram mm, łatwiejszą jakąś formę ćwiczeń. Yy, no powiem Wam, że po prostu trzeba chcieć i trzeba o wszystkim pomyśleć. Najważniejszy jest oddech, aby pić pomiędzy przerwami w ćwiczeniach. Yy, no i by po prostu być czujnym, tak? Trzeba zapewnić sobie komfort yy, ćwiczeń, czyli dobry strój, dobre buty. No i to tyle chciałabym Wam przekazać. Naprawdę bierzcie się do roboty. Jeżeli nie macie nawet tak czasu ćwiczyć codziennie, jak ja na przykład, to zawsze warto wybrać wyzwanie, w którym na przykład się ćwiczy trzy razy w tygodniu, to już jest więcej możliwości, tak? No i przypuszczam, że ja też będę musiała się przerzucić na taką formę za jakiś czas, jak prawdopodobnie udam się już do pracy. Dużo z Was też pyta właśnie o tą pracę, ale to powiem Wam za jakiś czas, jak będę coś już wiedzieć więcej. Ja pędzę się wykąpać. O, widzę, że mój króliś właśnie wyszedł z klatki.
Także idzie chyba pobroić. A ja idę się wykąpać, póki Lilly jeszcze śpi. Postanowiłam, że zrobię sobie hennę. Nie robiłam henny chyba z x lat, także to dla mnie będzie niezłe wyzwanie. <laughs> Trzymajcie kciuki. Za chwilę Wam pokażę brwi przed i po. Dobra, widzicie moje brwi teraz? Są takie dosyć naturalne, normalne. I idę nałożyć hennę. Pokażę Wam się, a później pokażę, jak zmyję. Dzień dobry, jak odzywam się do Was już kolejnego dnia. Jak widzicie, ja już tutaj ubrana, wymyta. Dzisiaj nie wiem dlaczego, ale wstałam przed dziewiątą, gdzie dla mnie to jest naprawdę wcześnie. Tym bardziej, że bardzo późno się kładziemy spać ostatnio. No i wstałam i mówię, kurde, no trzeba coś zrobić, więc zrobiłam trening. W połowie treningu się Lilly obudziła, ale mniejsza, skończyłam, poszłam się umyć. I ogólnie dzień by był fantastyczny, gdyby nie to ta złośliwość ludzka pod filmikami moimi i te komentarze wszystko wiedzących osób i no po prostu uwielbiam takie osoby. Ja tutaj nie będę nic mówić, z tego względu, że postanowiłam, że nagram specjalny filmik z dedykacją dla wszystkich miłośników zwierząt i wszelkich obrońców, bo przecież jestem taką nieodpowiedzialną osobą. E, ja tu mówię wszystko ironicznie, bo mnie takie osoby śmieszą, ale wszystko dowiecie się w kolejnych filmikach. Ja nie będę dzisiaj tego vloga jakoś zaśmiecać taką negatywną energią, ale w następnym, w tym filmie, w który planuję nagrać, mam nadzieję, że mi Lilly da, to serio, yy, no nie będzie to fajny filmik, ale po prostu ja nienawidzę takich sytuacji i, yy, i wolę to po prostu wyjaśnić. Raz a porządnie. Słuchajcie, właśnie zamówiłam wczoraj yy, z Biedronki zakupy i mi właśnie przyszły, ale nie będę wam pokazywać co, bo muszę szybko tutaj ogarniać, bo muszę jeszcze posprzątać dom yy, i później się do was odezwę. I ogarnęłam tutaj domek i słuchajcie, zaraz do mnie przyjeżdża przyjaciółka na noc, przyjeżdża Ewcia. No już się nie widziałyśmy jakiś czas i trzeba to nadrobić. Lila już się cieszy na samą myśl i na same wieści. Cieszysz się, że ciocia przyjedzie?
Tak.
Cieszysz się?
Tak.
A kochasz ciocię?
Tak.
No, e, także będzie ciekawie. E, no ja mówię, ja tu się ogarnęłam i teraz będziemy siedzieć, czekam aż przyjdzie i zdecydujemy, co robimy. To znaczy, no nigdzie nie wychodzimy, ale wiecie. Śliczne jesteś też puszki?
Tak.
A więc kochani, odzywam się standardowo po paru dniach. Słuchajcie, no te vlogi są takie, jakie są, bo po prostu ja nie mam co robić, co wam pokazywać. Ostatnio nawet mniej gotuję, bo po prostu najzwyczajniej w świecie mi się nie chce. Dzisiaj się ogarnęłam, jak widzicie, i nagrałam dla was aż y, trzy filmiki, gdzie jeden jest taki bardziej informacyjny, który już na pewno jest na kanale, dotyczący właśnie oddania moich szczurków. I drugi to haul, a trzeci to pytania tabu. E, Także jeżeli jeszcze nie ma wszystkich na kanale, to na pewno w międzyczasie się pojawią. Ja teraz będę mm, szła mojemu króliczkowi. Jezu. <laughs> Słuchajcie. Zapomniałam, że pralkę włączyłam i ja słucham, co tu się dzieje. Dobra, nieważne. I będę szła mojemu króliczkowi za chwilkę wymienić yy, klatki, bo słuchajcie, mój królik żyje na dwóch klatkach, a tak teoretycznie to biega jak pies po, po domu. Także no, mój królik sobie zwiedza cały dom, naprawdę yy, nie mam z tym problemu, nie gryzie nic, więc yy, mega plus. Ostatnio w ogóle jestem z tego zadowolona. Mm, yy, chociaż yy, czasami podgryza jakieś tam papiery, jak są, na przykład Lilly jak miała ostatnio jakąś tam kolorowankę wyrwaną i kawałek stał, to on chapnął i zaczął gryźć, ale zabrałam mu zaraz. Także no, idę wymienić tutaj klatki, bo on właśnie żyje na dwóch klatkach, dlatego że z jednej sobie zrobił jakby kuwetę, a z drugiej taką jakby sypialnię i tam y, jadalnię od razu. Także jak posprzątam, to wszystko Wam pokażę, jak u niego to wygląda. No, także to tyle. <laughs> Tutaj, kochani, Wam pokażę, jaką karmę daję dla królika. Na razie używamy tej, e, dlatego że no, króliczek jeszcze jest dosyć mały, ale niedługo zacznę mu wprowadzać tą. Zobaczę, w jakim czasie zejdzie ta karma, bo jeżeli będzie potrzeba, to po prostu zamówię jeszcze jedną. A, a tutaj są takie przekąski. Dodatkowo oczywiście króliczek je y, na przykład jabłuszka, bardzo lubi banany. Y, no i wiadomo, jakieś marcheweczki, warzywka takie.
Okej, więc pierwsza klatka y, królika wygląda tak i to jest klatka, którą ja e, jakby tutaj mm, dałam, bo on przyszedł z taką klatką, która jest mniejsza. E, dobra, i tutaj w klatce znajduje się kuweta, jest paśnik, tutaj jest drugi paśnik i pod spodem jest taka mata, którą psy używają do załatwiania się. E, I pełno jest siana, bo rozwaliłam wieszając tą kulę. Tu jest poidełko, tam jest jedzonko, tutaj jest mm, tak, takie logowisko i tu drugie jest takie same. E, ale jeszcze ma taką wielką poduszkę, która jest właśnie w praniu. No i tutaj jest klatka, która wygląda tak w środku i tutaj na klatce jest kocyk. E, I on tutaj sobie tak między tymi klatkami czasami biega. A aktualnie, jak widzicie, nawet nie znajduje się w klatce, więc idę właśnie go poszukać. Szukajcie, a znajdziecie. Oczywiście bałagan u Lilly w pokoju i uwaga, pan Maksymilian wyleguje się tutaj w pokoju. Maksiu! <laughs> Słuchajcie, leję za każdym razem, jak to się dzieje. Odpalam laptopa, mówię, dobra, zmontuję dla was filmiki. Słuchajcie, opowiem wam historię, Boże święty, która na pewno was urzeknie, ale mówię, dobra, podzielę się z wami, może wam poprawię humor. Mój komputer jest y, połączony z komputerem mojego taty i było tak, dopóki tata tego nie zmienił, że y, jeżeli ja zmieniłam na swoim komputerze tapetę, to po prostu u mojego taty ta tapeta się też pojawiała. No i y, było tak, że później tata ją zmieniał na swoją, no i jego tapeta pojawiała się u mnie. I ja ostatnio mówię, koniec tego, mówię, ustawię coś głupiego i słuchajcie, to jest obrzydliwe, ale zaraz wam pokażę. Ustawiłam taką tapetę i mówię, kurde, niech tata zobaczy. I akurat tata przestawił to i nie zobaczył tej tapety, a to jest taki hit. Teraz jak to ogląda, to niech zobaczy, co go czekało w niespodziance, której nie otrzymał. No ja ogólnie leję, zaraz wam pokażę to. I po prostu muszę zmienić w końcu tą tapetę i cały czas <laughs> zapominam. A uwaga, to jest cudowna tapeta! Tak, to jest moje płytkie poczucie humoru. Masakra. Ale ja obiecuję wam, że ja ją zmienię, tylko muszę znaleźć odpowiednie, odpowiednią tapetę. W sumie to mam chyba na pulpicie nawet zdjęcie, to zaraz ten... Yy, zaraz to zrobię. A ogólnie teraz wstawiłam na zupę buraczkową, niedługo rodzice pewnie mi małą e, przywiozą. Także y, tutaj za długo nie zmontuję tych filmików, za wiele, ale jakoś dam radę. Jezu, tak mówię wam, uśmiałam się jak nie wiem co. <laughs> Za każdym razem jak odpalam tego kompa, to leję. No i przedstawiam wam najpiękniejszą tapetę już tak teraz <laughs> na poważnie.
Ktoś był ciekawy, jakimi programami obrabiałam filmy i obrabiam, więc Movavi Video Suite osiemnaście to obrabiałam, a teraz jest Movavi Editor Plus dwa tysiące dwadzieścia jeden, także Wam polecam. Tutaj już się gotuje wywar, a później dodamy ziemniaczki z buraczkami. Tutaj czekają już ziemniaczki, a tutaj buraczki. Słuchajcie, jestem bardzo ciekawa, jak wyjdzie zupa, dlatego że to są buraczki, które kupiłam w Biedronce w takich opakowaniach. One już są ugotowane, więc jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa. Słuchajcie, tak siedzę i przypomniało mi się, że ja miałam dla Was jeszcze jeden filmik nagrać, w którym opowiem Wam o moim pobycie w szpitalu. I kurczaki pieczone, zapomniałam o tym, wiecie, szczerze. Temat już dosz- robi się coraz bardziej odległy i ja coraz bardziej będę już zapominać, co tam się działo. Ogólnie powiem Wam tutaj może w skrócie. E, trafiliśmy z Lilly do szpitala, dlatego że miała czterdzieści stopni gorączki i niczym nie mogłam jej zbić, wymiotowała syropem. E, okłady na nią nic nie działały. Pojechaliśmy, nie wiem, o piątej, szóstej rano na pogotowie i oczywiście nas zatrzymali, zrobili jej badania. Wszystkie wyniki do końca pobytu w szpitalu były y, super rewelacja i z krwi, i z moczu, i w ogóle wszystkie badania, które robili, czyli jakieś echo serca, E K G, no naprawdę wszystko było y, rewelka. Y, wyszło niby zapalenie jamy ustnej, może opryszczkowe. Szczerze ciężko mi to określić. Mówili, że bywały różne przypadki tego zapalenia i każde dziecko inaczej to znosi. Ja wyczytałam, że powinna być niższa temperatura i tym bardziej do zbicia, jednak no może po prostu taki przypadek. Może po prostu gdzieś była jakaś ukryta bakteria, która nie była jakaś, nie wiem, wykrywalna. W sumie nie znam się na tym, nie jestem lekarzem, także ciężko mi to powiedzieć. Jednak jakoś dobrnęłyśmy do końca, przeżyłyśmy. W sumie się cieszę nawet, że zrobili takie, wiecie, badania, których nie trzeba było, ale szukali jeszcze w razie czego problemów gdzie indziej. Z tego jestem bardzo zadowolona, że nie pozostawili tego tylko na badaniu krwi i moczu. Um, Jestem już troszkę spokojniejsza. Lilly mi się jeszcze później potem rozchorowała. Ze szpitala za bardzo nie chcieli nas wypuścić, bo, mm, bo nie wiedzieli, czy mała będzie jadła, czy będzie piła, czy się nie odwodni. Jednak wróciliśmy, to ja poszłam do, do rodziców na noc, to przy nich to jadła jak koń. <laughs> Naprawdę. Więc no, byłam tego świadoma, że jak pójdziemy do nich, to ona po prostu zacznie normalnie funkcjonować. Wiadomo, pobyt w szpitalu też dla dziecka jest na pewno uciążliwy. Lilly cały czas była pod kroplówkami, cały czas i w dodatku To właśnie musiała przyjmować różne takie lekarstwa doustne jeszcze. Wprowadzili przeciwbakteryjny i przeciwwirusowy jakiś w kroplówce, nie wiem, <laughs> preparat, nie wiem, no wiecie, lekarstwo. Miała też y, antybiotyk, tak naprawdę nie wiem, czy ten antybiotyk był potrzebny. Oni sami chyba do końca nie wiedzieli, co jej dolega, ale z opieki naprawdę byłam zadowolona, każdy pytał, czy wszystko w porządku, także nie mogę narzekać. E, miałam swoje łóżko, także nie spałam ani na podłodze, ani wiecie, więc to też jest wielki plus. No i co wam powiem, a Lilly miała fioletową buźkę właśnie, bo była pioktaniną e, smarowana, e, jak również nystatyną i w ogóle takimi, wiecie, przeciwgrzybiczo jakimiś różnymi rzeczami. Tak naprawdę mogła się tego nabawić wszędzie, mogła ode mnie, mogła, nie wiem, o, z podwórka, mogła ze śniegu, chociaż śniegu nie jadła, ale wpadła parę razy w śnieg, wiecie, to jest chwila, moment, tak naprawdę, no nie jestem w stanie wam powiedzieć, skąd to się wzięło. Eee, także, no, tyle w tym temacie, <laughs> mam nadzieję, że powiedziałam wam tak w skrócie, jeżeli macie jakieś pytanka, to koniecznie dawajcie znać. A, jeżeli chodzi o gorączkę, gorączka się przez tydzień utrzymywała, także naprawdę, mówię wam, to było męczące. Mm, ale potem tak jakby zaczęło przechodzić, także... Ogólnie stwierdziłam, że idę montować filmiki i w zasadzie powiem wam, że tak. Jutro mój tata ma urodziny, a filmik pewnie dodam jutro, czyli w urodziny mojego taty. Także wszystkiego najlepszego, Sławula, i składajcie mojemu tacie życzonka. <laughs> Może będzie czytać komentarze, kto wie, kto wie. Nie no, śmieję się. E, ogólnie, no to nie wiem w sumie, co jutro będę tak naprawdę robić. Um, ale stwierdziłam, że jednak dla bezpieczeństwa y, skończę tego vloga i po prostu y, nag- zacznę nagrywać kolejnego. A tak to dzisiaj chociaż go zmontuję i będę miała materiał. Ale powiem wam szczerze, że ostatnio jestem dosyć taka leniwa do tych e, montowań, dlatego że mam problem z komputerem i irytuje mnie to w ten sposób tak mocno, że już mi się nie chce. E, także no, więc ja już się będę z wami żegnać. Idę właśnie podłączać e, telefon do komputera, żeby się zrzucało i widzimy się w kolejnym filmiku. Na razie!